Witamy bardzo serdecznie
Cześć, siemanko, a raczej dzień dobry, witam wszystkich turniej. Odcinek O kurde, leci piłka!
w turnieju. Kolejny.
Polecam kanał, subskrybujcie Marcel jeden dziewięć dwa dwa, Marcel jeden dziewięć dwa dwa piłka i sportowe fakty faul. E więc koniecznie subujcie kanał, zostawcie łapkę w górę.
To
A potencjałem tego filmu będzie turniej. Z nami jest pięć uczestników. Igor Nagel, Ernest Urbański, Albert Urbański, Marcel Nagel i Vincent Urbański.
mój wstęp! Jestem. Co wy robicie?
To, co? To jest nasze studio. E, to, są na, to jest nasze boisko.
Ale oczywiście będą dwie, dwie mniejsze bramki, więc...
Uczestnicy są. Mamy tu wszystko, tabelę naszą. Wszystko będzie. Presja w studio.
Ej, Vincent! Jak oni...
Gracze. I tutaj mecze.
Vincent!
Najpierw Marcel, Igor, Ernest, Albert i to już wtedy druga kolejka i wszystko.
Vincent!
Tyle kolejek.
Vincent! Jak oni tu przyjdą, to co?
Wszystko w dobry sposób. No, to wylewam nie chodzi. No i tak, i tu statystyki, punkty i wszystko. Tabela wyników. A w pierwszym meczu zagrają Marcel Nagel kontra Igor Nagel, bracia. Zasady są takie, gramy do pięciu punktów po trzech golach.
O!
Kto pierwszy zdobędzie trzy gole, zmiana bramek. Mamy tą bramkę i tą do tej dużej się nie liczy.
Chodź!
A więc rozpocznie się mecz. Szybkie papryka.
To jest
Komentatorami będą to, bo ja będę też miał mecz, więc ja nie będę mógł pokazywać.
i Marcel Nagel i Vincent Urbański.
No Marcel wtedy będzie za mnie, jak ja będę grał mecz. A jak będzie i Marcel, i ja, no to nie, nie wiem, chyba to będzie najbardziej szkoda.
Jak my razem.
No zobaczymy.
Trzy, cztery. Wygra.
I piłka czy bramka?
Eee, piłka.
No to piłka poszła! Igor strzela tam do pierwszej połowy. Marcel broni. Tu zaczynamy! Dobry zwód Igora i piłka Marcela. Wystrzał Igora, ale piłka wyszła poza bramkę. Akcja, świetnie Marcel, piłka leci. I czyżby... Aj! Słupek! Słupek! Igor, czy przejdzie Marcela? Gedania w obu tych zawodnikach tkwi. I czyżby... Aj! Przeleciał! Czyżby Igor? Marcel blisko Polaka. Przeszedł, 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 ale Marcel spokojnie. Nie! Marcel! Ale znów niecelnie. Na razie zero zero. jeden do zera! Po pięknym strzale! Z tej oto odległości w okienko Marcel obejmuje prowadzenie. Teraz Marcel, Marcel i to będzie gol. Jest dwa do zera. Igor poważnie w kłopot.
Jeden dzień bramka. Sponsorem dzisiejszego turnieju jest R L.
Igor. Ale nie. I tym razem Marcel. I on to zakończy. Koniec pierwszej połowy, trzy zero Marcel. Zmiana z drużyn. No sorki, to niektóre mecze nie będą w ogóle grane, bo już trzy minuty a, e, trwa odcinek, a meczy jest chyba z prawie piętnaście, więc sorry. Więc mówię, że wszystkie mecze nie będą pokazywane, ale powiem wyniki w ogóle. Świetnie. Igor zablokował i jest, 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 spokojnie. Marcel cztery do zera. Została tylko mu ostatnia liczba. Igor kiwa, kiwa i okiwał! I okiwał! Igor. Dobry drybling i Marcel. I koniec meczu pięć zero. Pewnie ma Marcel pięć, Igor zero. Tak wygląda raport pierwszy mecz.
Oczywiście będą trzy części prawdopodobnie.
Do widzenia. A teraz mecz drugi, czyli Albert Ernest kontra Albert. Ten mecz nie pokażemy. Grajcie. Zobaczcie, pięć do zera, a tabela pokazuje jasno. No, mimo to Igor jest ostatni, ale ma ten, ma ten ważny punkt, bo no mimo to, że jest ostatni, stracił dużo punktów. No i grajmy dalej. Na razie w tym meczu ja o tym pierwszym mogę powiedzieć tak, w tym, o tym pierwszym meczu, że był ciekawy. Tam, no Igor próbował, ale w końcu to jest bardzo duży wiek różnicy. To są naprawdę bardzo duże wiek różnicy. Marcel ma dziesięć, a Igor tylko y, pięć, więc pięć lat prawie. A tutaj właśnie jest rozgrywany drugi mecz.
No, ten turnieju ene, y, oczywiście Energa.
Czyli tak. Graj no, nie było! Jest bramka! jeden zero Albert. A więc to jest walkover dla Alberta. Wynik trzy. Wynik trzy do zera, bo takim jak jest walkover, to tak się kończy. Więc uwaga. A więc słuchajcie, drugi mecz to mm, a Ernest Albert wygrywa z Ernestem trzy zero. Walkover, co prawda, ale no to teraz popularny mecz Igor, znaczy A, Albert kontra Vincent.
Albert. Świetna obrona Alberta. Jest róg. Pudło, ale Vincent. Albert ze szansą. Vincent to jeszcze jest go, gol. Gol! jeden zero. jeden zero. No i zobaczmy ze szansą.
Dawaj.
Vincent dwa zero. Albert strzela gola!
dwa jeden.
Niestety nie mogę nagra-, nagra-, nagrać. Ale Vincent jeszcze ze szansą.
Jest gol! Nie było!
Poprzeczka. Vincent z szansą. Gol.
Nagrałeś jego wślizg, tak.
Nie. Cztery, jeden. Czy jest cztery, dwa? Nie ma. Dobra, rzut rożny. I jest faul. Vincent z szansą na pięć do jednego. No i Albert gdzie? pięć, jeden. Trzeci mecz zakończony. pięć do jeden.
A więc pięć do jednego wygrywamy ten mecz, powinien się szybciej zakończyć. Albert ma ostrzeżenie. A więc pięć do jednego. Teraz Ernest Marcel, więc walkover dla Marcela trzy zero. Bo Ernest dostał kontuzji.
Zanim...
Przegrała wszystko walkowerem.
Teraz Igor Ernest i to też jest walkover.
Nie, on nie dostał. Dla Igora. Po, po, me, po meczu Igor y, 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 e, Ernest Marcel, to wtedy było pięć zero dla Marcela, bo nie, Ernesta nie ma.
Teraz ja kontra Vincent. Ja będę trzymał kamerę. Ja trzymam kamerę.
Igor Ernest było pięć zero dla Igora, bo nie ma.
Więc teraz,
No to y, kto musi?
teraz będzie pojedynek dwóch najlepszych zawodników.
Ale Albert będzie tę kamerę. I nie nagrywaj tego. Nagrałem to ma dwa zero, jest dwa zero. Powiedz coś.
dwa zero się to, ale mo mogę go rozwalić.